Ruszaj na arenę, tylko po zwycięstwo. My tam też będziemy, to olszańskie księstwo. Cisza chłopaczyno, nie muszę tłumaczyć, ile twa obecność i nasza wygrana znaczy. Pokażemy siłę, o jakiej się nie śniło. Armia Olszywita, tego jeszcze nie było. Akacjowa nam pomoże i Prądnik Czerwony. Na naszej dzielnicy każdy jest zajawiony. osiemnastego grudnia, osiemnasta trzydzieści. Zabierz swych przyjaciół, rodzinę, ziomka i dzieci. Olsza Prądnik, Akacjowa, ekipa sportowa. To mieszanka wybuchowa, każdy życie tutaj chowa. Wpadaj na arenę, musimy Turków ustawić. Brzeźno nasza zgoda na pewno się nie wystawi. Starszy czy małolat, to tutaj jest nieważne. Masz być wtedy z nami, dopingować białą gwiazdę. Nieważne czy malujesz, czy jesteś chłopak do bicia. Widzimy się w arenie z tą myślą od dziś zasypiaj. Olsza dwa tu wjeżdża bez zbędnego pierdolenia. Widzimy się na koszu, dobrym bandom powodzenia.